Witam serdecznie jeszcze raz. I mam takie pytanie z okazji tego pięknego, radosnego dnia, jakim jest Dzień Matki. Co jest najważniejszego w byciu mamą? Czy w życiu mamy?
Miłość, to, że można ją przekazać dziecku, e, że można mm, wychować kogoś tak, jak się chce. Mam nadzieję, że ja wychowałam swoją jak najlepiej, jestem tego pewna, bo mam cudowną córkę.
Rozumiem. A w jakim wieku?
Także najważniejsza jest miłość. E, Moja córka jest już dorosła, ma dwadzieścia pięć lat.
Rozumiem. To pięknie pani wygląda w takim razie, naprawdę. A proszę powiedzieć, dostają dzisiaj pani życzenia?
E, Jeszcze nie, także czekam.
Rozumiem. Dobrze.
Córka mieszka Gdań- w Gdańsku, także mm, na pewno nie zobaczymy się osobiście.
Ojejku, a przyjeżdża córcia?
Pewnie niestety nie.
Rozumiem. A proszę mi powiedzieć, czy są w takim razie jakieś troski wynikające z tej roli?
Y, Odkąd zostałam mamą, martwię się cały czas. Także od pierwszej chwili y, właśnie jak się zostaje mamą, wtedy zaczyna się cały czas y, martwić o to dziecko.
Rozumiem.
Y, Najpierw o zdrowie dziecka, y, później jak sobie ułoży życie, jaką pracę będzie miała, czy życie osobiste jej się ułoży. To, to, to jest ciągłe zmartwienie, ale mimo wszystko plusy przeważają. E, No to jest cudowna rzecz, chyba najlepsza, jaka mi się w życiu przytrafiła, bycie matką.
Dobrze. Dziękuję pani serdecznie, pozdrawiam i życzę miłego dnia.
Dziękuję.
Do widzenia.
Dziękuję bardzo.